Może o KP
88 rok. Tam widzieliście taka dziewczyna, która wyglądała na bardzo młodą, a już taka młoda bardzo nie jest. Mówiła o tym, jak dostała pałką przez głowę. To jest nagranie z zeszłego roku, sprzed dwóch lat. Sprzed dwóch lat. Ale no, Krysia się w ogóle nie zmieniła. Identycznie wyglądała wtedy. I rzeczywiście myśmy kiedy w 88 roku wybuchła druga fala strajków. Po tych strajkach sierpniowych, to znaczy trzecia, można powiedzieć, po strajkach sierpniowych z 80 roku, po strajkach na rozpoczęcie stanu wojennego, były strajki o przywrócenie Solidarności w 88 roku. Zaczęły się one w Jastrzębiu. Ja miałem tą przyjemność, że uczestniczyłem w tych strajkach, wtedy byłem w komitecie wspomagania razem z moją małżonką, który mieścił się tam na parafii. I strajk trwał od 15, no trwał 19 dni. To był bardzo trudny strajk, bardzo trudny strajk, bo w strajku uczestniczyło najpierw kilkadziesiąt tysięcy ludzi, a na ostatku z ostatniej kopalni wychodziło 167 osób. Czyli właściwie no, w jakimś poczuciu klęski. No, tym niemniej to rozpoczęło, to był wstęp do rozmów okrągłego stołu. W związku z tym właśnie na skutek tych strajków uświadomiło to władzy, która była coraz słabsza. Kryzys gospodarczy sięgał dna. Już nie było tej sytuacji pustych półek, które były, kompletnie pustych półek, które były w 80, znaczy w 81, drugim roku. Tym niemniej po pewnej poprawie to wszystko zaczęło iść w dół. Państwo było totalnie zadłużone. Ludzie przestali się bać władzy. Wyniki wyborów samorządowych już były takie, że nie pamiętam, chyba 45% poszło tylko na wybory. Więc to już był taki sygnał, że lada moment, kurczę, tylko zapałka, jak to wszystko wybuchnie, to zmiecie tą władzę.
Tak, tak.
Więc władza zrobiła krok do tyłu, mówi, dobra, to gadamy teraz z wami. Teraz gadamy. Ja powiem z mojej perspektywy, powiem niestety, bo moim zdaniem nie należało rozmawiać, ale to jest tylko moja ocena. Inni uważają, że należało rozmawiać. Myśmy byli jeszcze w miarę młodzi, myśmy chcieli walczyć, myśmy chcieli budować barykady, zmieść ich. No tak jak widzicie, co się działo w Tunezji, co się działo w Egipcie teraz, tam się udało. Czy się uda teraz z Kaddafim w Libii, tego nie wiemy. Czy się uda w Syrii. Syria jest w najgorszej sytuacji, bo tam nie ma ropy naftowej, w związku z tym świat nie jest zainteresowany Syrią. Natomiast no, Libią jest zainteresowany. Ogólnie polityka światowa jest dosyć trudna do zrozumienia pod względem moralnym. W każdym razie Polską świat na szczęście był zainteresowany. Sympatie były po naszej stronie i to też był kolejny element. Jaruzelski i cała ekipa zdawali sobie sprawę, nie wytrzymają kolejnej blokady gospodarczej. Jeżeli będzie zakaz eksportu do Polski, jeżeli będzie zakaz przyjmowania towarów z Polski, już cały system komunistyczny się sypał, nie dadzą rady. W związku z tym zrobiono krok do tyłu, rozmawiamy z władzą. Strajki i chwilę później zaczyna się już na dobre działalność NZS-u na uczelni. Wcześniej oczywiście tych akcji już jest bardzo dużo, jest ulotkowanie, jest już malowanie, no to idzie na okrągło. Rzeczywiście jest już kilkadziesiąt osób czynnie zaangażowanych w same akcje, odbiorców bibuły, który ja byłem bardziej takim poważnym kolporterem, już nie byłem w stanie sam przywozić tych książek, tych gazet z Warszawy, już miałem kilku pomagierów.
Bibuła, czyli to taka prasa niezależna, tak się nazywało.
Prasa niezależna, książki niezależne wywoziliśmy w plecakach. Oczywiście wtedy już nie było penalizacji, nie można było wyroku ścisłego więzienia dostać, natomiast można było dostać kolegiów. Ja miałem trzykrotnie, byłem skazywany wyrokiem kolegiów po 50 tysięcy złotych, tamtych 50 tysięcy to było dużo mniej niż obecne 50 tysięcy i trzykrotnie odwoływałem się, przedawniałem te kolegia, więc nigdy go nie zapłaciłem wtedy. Jeżeli w ciągu roku druga instancja nie wydała wyroku, to kolegium było przedawnione, to się z różnymi kluczkami do tego dochodziło. Nie odbierało się wezwań, podawało się zły adres, zły adres świadka, no, w różny sposób kombinowało, żeby ten, ale podziemie już było tak zorganizowane, że gdybym dostał ten wyrok, to była tak zwana Komisja Interwencji i Praworządności, która by mi pieniądze dała na to, żebym nie musiał ze swoich pieniędzy zapłacić. Niemniej uważałem, że pieniądze Solidarności są na tyle cenne, że nie ma sensu, żebym je użytkował, żeby wspomagać komunistów. Więc starałem się kolegia przedawnić. Ja miałem 3 kolegia, moja żona 2 kolegia, wszystkie nam się udało przedawnić, więc tutaj bardzo bohatersko żeśmy system zwalczyli na szczęście. Kiedy powstaje rzeczywiście już ten ruch taki NZS-owski bardzo mocny, pojawiają się stoliki na uczelniach, na których ta bibuła jest sprzedawana, te książki. Wyobraźcie sobie, ciągle robię jakieś dygresje, ale to jest naprawdę rzecz bez precedensu. W Polsce w drugim obiegu w latach 76-89 wychodziło 6,5 tysiąca tytułów gazet podziemnych. 6,5 tysiąca gazet, które chociaż po jednym numerze się ukazały. To nie ma precedensu w historii świata. Jesteśmy absolutnymi mistrzami świata w tej sprawie. To dla przykładu wam powiem, że w czasie II wojny światowej w Polsce wychodziło około 500 gazet, 550, o ile pamiętam. Natomiast we Francji wychodziło 400 ileś tam, ale co ciekawe, w tej Francji, w której jednak ten ruch polski partyzancki, polski ruch oporu we Francji działający nie był specjalnie rozwinięty, połowa tytułów była robiona przez Polaków, więc to jest nasza taka chluba narodowa, no coś, czym możemy się poszczycić. Wyszło 4,5 tysiąca tytułów książek. Książki, które były od broszur takich po takie książki. Cały archipelag Gułag, który razem ma prawie 30, no przepraszam, przesadziłem, około 2000 stron. I wychodził, myśmy to wozili w plecakach, myśmy to, kurczę, czytali, to były, kurczę, jak Biblia niemalże. Na dobrą sprawę. To była jakby taka nasza główna aktywność, czym żeśmy się zajmowali. Ten NZS, kiedy zaczął wychodzić na powierzchnię i udało się, że był na tyle mocny, że już ta bezpieka tak nie bardzo chciała na tą uczelnię, no nie bardzo chciała, no chciała wchodzić, rektor ich, prawda, rektor ich zachęca, no już my taką zrobili kiedyś taki wiec pod rektoratem w sprawie legalizacji NZS-u jeszcze przed sierpniowymi strajkami, to rektor natychmiast wezwał, na 15 zaprosił na salę, żebyśmy sobie porozmawiali, tam było 30 osób, a potem wezwał Służbę Bezpieczeństwa, ale to już były inne czasy, już nas nie aresztował, tylko myśmy wyzywali tego tego SBK i w gazetce żeśmy napisali, jak się rektor zachowywał.
Nie bardzo mogła. No.
To też było coś istotnego, kiedy na następnym wiecu ja zacząłem przemawiać, to rektor tak patrząc na mnie powiedział, no widzę, że niektórzy to przyszli chyba tylko dlatego, że tam piwa na rogu zabrakło, prawda? Ale to już nie robiło wrażenia, bo to już myśmy wiedzieli, kim on jest. To członek, to był nie tyle tylko człowiek partii, ale był członkiem Komitetu Centralnego, tego ciała zarządczego partii, był, jak się potem okazało, tajnym współpracownikiem Służby Bezpieczeństwa. No, same laurki można mu wystawić. Nie przez naszą stronę oczywiście. No w każdym razie wtedy, kiedy ten NZS zaczął powstawać, 11 listopada nie był dniem wolnym od pracy. Tym niemniej kilka tysięcy, z 2000 ludzi przyszło do katedry i właśnie na schodach katedry po mszy zaczął się wiec. Było tam ponad 100 osób, ponad 100 osób z NZS-u. No jak powiedział kolega tam na filmie, nie wiem, na ile się zwrócili na to uwagę, no cała sprawa polegała na to, żeśmy mogli przejść z transparentami przez miasto, no bo taka była moda, żeby się pokazać, jak najwięcej się pokazywać, NZS, KPN, Solidarność, zwyciężymy, precz z komuną, żeby to można było wykrzyczeć, żeby nas jak najwięcej ludzi widziało. No i kiedy żeśmy tam zeszli, po umowie, po tych przepychankach, zaczęli wjeżdżać samochody rzeczywiście, zaczęli tam, kurczę, ostre pałowanie się zaczęło, no i zaczęli uciekać do katedry. I no między innymi Krysia nie zdążyła, dostała pałką przez łeb, straciła przytomność i taka scena była zupełnie filmowa, jak jeden z kolegów górników, który tam był, na rękach wniósł ją do katedry, nas tam było z 300 osób w katedrze, w ławkach patrzymy, a facet niesie taką dziewczyneczkę, wyglądał tak jakby dziecko zabite, kurczę, po prostu naprawdę była taka atmosfera, która robiła wrażenie niesamowite. I w związku z tym żeśmy uznali, że tego tak nie zostawiamy. To oni nas tak, to my im, kurczę, w inny sposób.
Tu macie zdjęcia SB-ków, którzy wcześniej zabezpieczali właśnie tą.
To są właśnie SB-cy, którzy zabezpieczali tą demonstrację. Oni się specjalnie nie kryli, myśmy się nie kryli z tym, że ich fotografujemy.
Tak. W samochodzie jest szef tych SB-ków, który właściwie już od lat, chyba, dobrze pamiętam, chyba 50. już tutaj zwalczał Kościół, później opozycję, no. Bardzo zasłużony dla komuny.
W każdym razie w związku z tym, a to na dole to jestem ja akurat z tamtego czasu, tutaj najbliżej schodów.
No podobny.
No trochę podobne, to już lata mijają. I wtedy zrobiliśmy głodówkę w katedrze. Przez 5 dni żeśmy nie opuszczali salek katechetycznych. Znaczy ja osobiście byłem tylko jedną noc, natomiast koledzy tam siedzieli dłużej. Były 3 żądania. Jedno to przywrócenie do pracy górników zwolnionych po strajkach, właśnie tych górników, którzy strajkowali w 1988 roku. Drugie to było znalezienie winnych, prawda? No i trzecie ukaranie tych winnych. No oczywiście pierwsze, to jest bardzo ciekawe, zostaw to zdjęcie na chwileczkę. To No, górników udało się przywrócić po mediacjach kurii, natomiast oczywiście to jest właśnie fajna scenka, to jest koniec listopada, już dwadzieścia kilka dni później.
No i następny jest, o.
20 kilka dni później odbywa się tak zwana trybuna studencka, właśnie to jest spotkanie studentów i to jest przedstawiciel Służby Bezpieczeństwa, który mówi nam coś takiego, że w rzeczywistości to siły bezpieczeństwa w ogóle nie interweniowały, a studenci pobili się sami między sobą. No i wtedy Adaś Jawor, który był szefem NZS-u, zawołał Krysię, zróbmy tutaj, zawołał Krysię Wojciechowską, tą dziewczynkę, która tutaj stoi, która tam była na filmie i mówi, no Krysia, kogo ty pobiłaś, prawda? No i taki zrobiło to wrażenie na zasady, jak ta dziewczynka, taka 1,50 m mogła kogoś pobić, no bo rzeczywiście, no
No i co dobre, to prokurator przyjął tą wersję i oficjalne zakończenie było śledztwa w 1989 roku.
tak nie było.
Prokurator przyjął wersję, że studenci sami się między sobą pobili. No może to jest o praworządności perłowskiej, no.
No, jest to taka kwintesencja, słuchajcie, trwa okrągły stół, władza dogaduje się z opozycją, a w tym czasie właśnie prokurator odmawia wszczęcia śledztwa ze względu na to, że studenci pobili się między sobą, więc nie ma winnych. Natomiast tutaj żeby jakby trochę skończyć z patosem, prawda, no bo mówimy o walce o Polskę, mówimy o jakichś tam głębokich ideach, o ideałach różnych, natomiast to też była zabawa, to widać właśnie tutaj na tym zdjęciu.
No już końcówka.
Władza była bezranna kompletnie wobec śmiechu. Władza była tak śmiertelnie poważna, że kiedy się z niej naśmiewano, ona nie wiedziała, co z sobą zrobić. I taki ruch rozpoczął się we Wrocławiu. To niejaki major, ksywa major Frydrych, rozpoczął ruch Pomarańczowej Alternatywy, który polegał na tym, że robiono demonstrację, na przykład wzywał, że wszyscy na demonstrację przyszli w czapeczkach krasnoludków. I wyobraźcie sobie sytuację, albo że mieli jakiś czerwony element ze sobą. Wyobraźcie sobie sytuację, kiedy we Wrocławiu na ulicy Świdnickiej gromadzi się 3000 ludzi i milicja kasuje babcię starszą, która ma tą bagietkę, zapiekankę z czerwonym ketchupem, bo myśli, że ona tu przyszła w ramach tego. I dochodzi do absurdów kompletnych i ludzie się w to włączają, więc te jakby rzeczy same w sobie się napędzają. No i coś takiego również odbywało się w Katowicach. Koledzy już młodsi wtedy właśnie robili sobie jakieś takie z pudeł różne czołgi, robili sobie suki milicyjne, chodzili z tym po Katowicach. No i co? No, co miała robić władza? No, za co ich miała zamknąć? To jest 89 rok, tym niemniej czasami zatrzymywano. Wtedy Trybuna Robotnicza, taki organ partyjny, taka gazeta